Głos sierpówki pospolitego gołębia zamieszkującego nasze miasta i wsie to głuche pochukiwanie, przypominające nieco głos kukułki. Składa się ono z trzech sylab. Druga sylaba jest przeciągnięta i wyraźnie zaakcentowana, a trzecia wyraźnie niższa od pozostałych i raptownie urwana. Startując do lotu, sierpówka, podobnie jak inne gołębie, klaszcze w powietrzu skrzydłami. Głos ten powstaje dzięki uderzeniom skrzydeł nad tułowiem ptaka. W chwili szczególnego podniecenia ptaki wydają przeciągły, chrapliwy skrzek.